To był piękny pomysł. Pamiętam, kiedy przyszedł list od Bazyla Kerskiego, nie miałam wątpliwości, że chodzi o te zdjęcia na Facebooku, które się pokazały i o inicjatywę tworzenia albumu i nie miałam żadnych wątpliwości, że jako miasto powinniśmy wziąć w tym udział. Kiedy zapytałam o zdanie pana prezydenta, to chyba w zasadzie był obruszony, że w ogóle pytam, bo to było oczywiste, że Gdynia musi wziąć w tym projekcie udział. Arcybiskup był obywatelem honorowym Gdyni, był w Gdyni kochany, szanowany, wielbiony. Chcieliśmy to zrobić. Wyjątkowo nas cieszyło, że oprócz tego, że to jest bardzo nienapuszone i bardzo szczere, to jeszcze jest to projekt, który pozwala zrealizować jedno z życzeń księdza arcybiskupa. Oczywiście w jakimś ułameczku, bo to jest na razie bardzo mało to, co się wydarzyło, ale pozwoliło, że wszystkie trzy miasta zadziałały razem w pełnej zgodzie i w całkowitej jednolitości.
W owym czasie byłem fotoreporterem Dziennika Bałtyckiego i zlecono mi wykonanie uroczystości oddania do użytku nowych dystrybutorów paliwowych. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu, jak dotarłem na miejsce, zobaczyłem, że kilkoro z gości otrzymało kaski z dużym czarnym napisem Gość. Między innymi arcybiskup Tadeusz Gocłowski. Wykonałem kilka podejść, pięć różnych portretów, w tym ten jeden najważniejszy, kiedy arcybiskup spojrzał w kadr, uśmiechnął się, złapaliśmy kontakt wzrokowy. To był ten moment, ta chwila i dzięki temu powstało zdjęcie Gość.
Moja znajomość z księdzem biskupem była bardzo długa, wieloletnia. Poznałam go, kiedy byłam jeszcze licealistką i pracowałam przy różnych katolickich projektach, przy których pewnie jakoś dałam się zauważyć. Zawsze wtedy byłam zdumiona i wzruszona, że taki wielki człowiek potrafi zwrócić uwagę na jakąś smarkulę i zamienić z nią dwa zdania, a co więcej zapamiętać i później przy następnej okazji do tych dwóch zdań wrócić. Z latami nasza znajomość się rozwijała, to znaczy ja pracowałam coraz więcej przy coraz poważniejszych projektach, ale też chyba mogę już dzisiaj powiedzieć, zaprzyjaźniałam się z księdzem arcybiskupem. Potem było coraz bardziej rodzinnie, błogosławił mój ślub, uczestniczył w bardzo wielu wydarzeniach mojego życia rodzinnego, ale do końca ta relacja była mieszana i przyjacielska, prywatna i również bardzo oficjalna. Kiedy zostałam wiceprezydentem, to ksiądz arcybiskup, do którego nigdy nie mówiłam po imieniu, chociaż mnie do tego zachęcał, zaczął mówić do mnie pani prezydent, a ja tego nie cierpię i prosiłam go, żeby tego nie robił. On mówił wtedy zawsze, jak przestaniesz do mnie mówić księże arcybiskupie, to ja będę znowu mówił Kasiu. Oczywiście tematy mieliśmy mieszane do ostatnich dni. Pamiętam moją ostatnią rozmowę i było w niej wiele wątków czysto rodzinnych i bardzo osobistych, ale również te, które dotyczyły bardzo bieżących wydarzeń życia publicznego, które śledził z niezwykłą uwagą każdego dnia.